O dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Prezydent Gorzowa Jacek Wójcicki jest gościem Radia Gorzów. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy jadąc po mieście zobaczył pan, że są dobrze poradzili, radzą sobie drogowcy z tą przymrozkami, bo to przymroziło dzisiaj porządnie.
O, porządnie, minus 10.
Aha.
Takie, tak, oczywiście, że no, takie było nasze założenie. Oczywiście, że przy jakichś gigantycznych opadach zawsze będą powody do narzekań. Natomiast po to wracaliśmy z pewnymi zadaniami do spółek miejskich, żeby zajmowały się to miejskie spółki, bo to jest pewna odpowiedzialność, poczucie odpowiedzialności. Myślę, że pan prezes Artur Pankowski i jego team, jego zespół, który pracował całą noc i od kilku dni bardzo ciężko pracuje, no, myślę, że zasługują dzisiaj na pochwałę.
Bo właśnie niewielu mieszkańców pewnie zdaje sobie z tego sprawę, ale to też nie jest jakaś taka sprawa, którą trzeba się interesować, że doszło do dużej zmiany, jeżeli chodzi o zarządzanie miasta, o świadczenie usług konkretnego usługodawcy, bo kiedyś były to firmy zewnętrzne, które pracowały lepiej lub gorzej i tak się bardziej narzekało albo mniej narzekało, bo to zależy, ile śniegu spadło.
Mhm. Tak. No tak.
Teraz są to spółki miejskie.
Są to spółki miejskie, to się wiąże oczywiście z dużym ryzykiem, no bo już nie będę miał na kogo zwalić. Nie będę <laughs> powiedzieć, że firma zewnętrzna i tak dalej. Ale nasz zespół, zespół pana Artura doskonale czuje tą misję. To są fantastyczni ludzie, którzy naprawdę dzień i noc zasuwają, bo tu nie ma niestety dobrego czasu. Po prostu śnieg zaczyna padać, przychodzi mróz i trzeba działać.
Mhm. Panie prezydencie, na ile temat podatków od nieruchomości jest dla pana niewygodny?
Nie jest niewygodny. My z wnioskiem o podwyżkę podatków, oczywiście nie chciałbym tego robić, ale taki wniosek złożyliśmy do radnych. No i prowadzimy rozmowy z radnymi. Wszystko idzie do góry, koszty funkcjonowania miasta też.
Śmieci podrożały ostatnio na przykład.
Tak, tak.
Mhm.
Natomiast okej, no tam, gdzie nie możemy nic na to poradzić, to się z tym godzimy i przechodzimy do porządku dziennego. Jak, nie wiem, drożeje żywność, drożeje paliwo czy różne inne rzeczy, no to nic na ten temat nie mówimy. A my pieniędzy do funkcjonowania miasta potrzebujemy jak każde inne gospodarstwo.
Mhm.
Jeżeli nie będziemy mieli pieniędzy, nie wiem, na wynagrodzenia, na utrzymanie, przecież miasto to nie tylko drogi i zimowe utrzymanie, ale to przecież wszelkie sprawy społeczne, opieka społeczna, oświata i różne inne.
Mhm. To jest jasne. Mhm. I pan propozycję złożył, znaczy mówię dla pana niewygodny, bo wiadomo, że to co sesja, to w zasadzie temat ma być podejmowany i nie jest, to kto się uchyla?
Tak. No jeżeli nie mamy porozumienia z Radą Miasta, no to nie ruszamy tematu, ale myślę, że przyjdzie taki czas, w którym wniosek ostatecznie postawimy.
Z radnymi. Mhm.
No i radni zagłosują bądź nie.
I jeszcze w grudniu sesja będzie?
Możliwe, że tak, bo jeżeli uchwała miałaby, żeby podatki mogły zafunkcjonować w nowej wysokości, to uchwała musi zostać podjęta przez Radę Miasta, bądź nie podjęta i ogłoszona w dzienniku urzędowym wojewody, więc zakładamy, że maksymalnie gdzieś do połowy grudnia taka sesja musiałaby się odbyć.
Mhm. Pana propozycja, że o ile procent ma być więcej?
Oczywiście, że zawsze staramy się, żeby te podatki jak najmniej dotykały mieszkańców, ale nasza pierwsza propozycja była na poziomie 15%.
Dużo.
Jakbyśmy popatrzyli na wzrosty cen wszelkich innych dóbr czy usług, do tego dołożyli wzrosty wynagrodzeń, które nam właśnie wraz z wzrostem ceny minimalnej, wynagrodzenia minimalnego wzrastają od nowego roku, no to to nawet taka podwyżka nie byłaby w stanie pokryć, myślę, że 30% kosztów, które i tak będziemy musieli zrezygnować z różnych innych rzeczy.
Mhm. To zostawiamy podatki na razie, pewnie będziemy jeszcze w tym roku do tego wracać. Panie prezydencie, nowa umowa paradyska to jest takie hasło, na które gęsiej skórki dostają politycy już teraz.
Niepotrzebnie.
Potrzebnie lub niepotrzebnie tak reagują. Czyj to był konkretnie pomysł? Kto do kogo zadzwonił? Pan do Janusza Kubickiego i do Jacka Milewskiego, czy oni do pana?
Trudno mi powiedzieć. Dyskusja na temat województwa toczy się już bardzo długo. I postanowiliśmy, że jest dobry czas. Mamy nowe otwarcie, <clears throat> mamy tak, właściwie jedna się już skończyła, nowa kampania wyborcza przed nami.
Mamy kampanię.
I postanowiliśmy, że trzeba o to województwo zawalczyć. Przede wszystkim też dlatego, że pojawiły się no, takie niepokojące głosy Instytutu Sobieskiego, między innymi, ale też bardzo szeroko dyskutowane w kraju. No i ten raport Instytutu Sobieskiego jest dla nas bardzo krzywdzący. Tam ogromną część poświęca się naszemu województwu, mówiąc, że ono jest poczwarką, że ono nie powinno funkcjonować i powinniśmy stać się powiatowym miastem w województwie zachodniopomorskim.
No dobrze, ale jakby czytać tak wszystkie analizy i wszystkie opinie, no to człowiek by po pierwsze nie wychodził z domu, bo by się wszystkiego bał, a po drugie, no bardzo by się przejmował. A to chyba nie chodzi o to, żeby się przejmować, tylko żeby robić swoje. I słuchał pan ostatnio bardzo tutaj ciekawej rozmowy z prezydentem, akurat ja rozmawiałem z prezydentem byłym Gorzowa Tadeuszem Jędrzejczakiem, członkiem zarządu województwa lubuskiego, który, co nas wszystkich dość mocno zdziwiło, był pana prawie zwolennikiem takim.
No tak. Mhm.
No, pozdrawiał pana tutaj
Jak pana marszałka Jędrzejczaka też serdecznie pozdrawiam. No, też mnie to zdziwiło.
bo nie zawsze pana pozdrawiał.
<clears throat> No nie zawsze.
Tak, ale jak pan zareaguje na te apele, żeby pan się nie wiązał z Januszem Kubickim żadnym paktem, nie wchodził z nim w żadne umowy, układy, bo to się źle dla pana skończy?
I to jest właśnie najpiękniejsze, że Wszystkie partie polityczne dzisiaj mówią nam, że mamy się nie brać za województwo, bo to nie nasz problem, nie nasza sprawa.
Nie wasza sprawa.
No a czyja? Jeżeli widzimy zagrożenie, to wszyscy powinniśmy wsiąść na ten statek i płynąć w jednym kierunku.
Ale to na waszych zasadach. Chcielibyście, żeby na waszych zasadach wszyscy wsiedli, a to...
Ale to zobaczymy 7 grudnia na spotkaniu w Paradyżu. Zaprezentujemy jakby nasze, <laughs> jak pan to powiedział, zasady. To nie zasady.
Mhm.
My po prostu apelujemy o to, żeby w województwie walczyć żeby w kraju walczyć o województwo, bo jest mnóstwo problemów, nad którymi dzisiaj słyszymy o problemach połączenia Zielonej Góry z Wrocławiem kolejowych. My mamy swoje problemy kolejowe, o których też będziemy mówić.
No gdyby tak porównać problemy Zielonej Góry, połączenia z Wrocławiem, a problemy Gorzowa w połączeniu ze światem, no to to są dwa różne problemy.
Mhm. Gorzowa, no właśnie. Dokładnie, dokładnie. My mamy swoich chyba 3 czy 4 projekty, duże projekty kolejowe.
Mhm.
No i ważne jest, żeby w sposób jednoznaczny i spójny mówić o tych problemach w Warszawie, bo my bardzo mocno musieliśmy się przebijać w PKP, PLK z naszymi projektami. Jeden jest, Kolej Plus jest w fazie realizacji, czyli podpisane są umowy i linia do Poznania przez Międzychód będzie realizowana. Kolejny łącznica kolejowa w Kostrzynie to jest kolejny problem, który na szczęście dzięki naszym staraniom, ogromnej sile lobbingu został w PKP zauważony i myślę, że też będzie realizowany, ale no, takich problemów jest mnóstwo.
Mhm.
Chcemy je spisać, pokazać.
Panie prezydencie, ja się cieszę, że z panem to można tak szczerze i otwarcie w radiu porozmawiać o wszystkim i wiadomo, że cała ta, znaczy jest takie przypuszczenie, że cała ta akcja pod nazwą Nowa Umowa Paradyska i to spotkanie, które ma się odbyć 7 grudnia, czyli w przyszły czwartek w Paradyżu, no to jest oczywiście nawiązanie do historii, do tego, jak województwo lubuskie powstawało, co gdzie miało być i tak dalej, ale że jest to wszystko podszyte wejściem w politykę, w sensie taką politykę samorządową, na zasadzie robimy wspólną listę, wystawiamy swoich kandydatów i idziemy do sejmiku.
Mhm. Tak, w przyszły czwartek. Mhm.
Mowa o panu, o Januszu Kubickim, o Jacku Milewskim i o tym, żebyście zrobili swoją listę i żeby ta lista, żebyście mieli po prostu swoich radnych wojewódzkich.
Mhm. Nawet jeżeli by tak było, to myśli pan, żebyśmy to robili, jeżeli mielibyśmy poczucie, że nasi radni nas reprezentują? No chyba nie.
Ale nasi radni, czyli czyi radni?
No radni, obecni radni.
Ale z północy województwa?
No nie, tak, tak.
No ale to co ma, jaki interes ma na przykład prezydent Zielonej Góry, żeby mocniejszą reprezentację w sejmiku miała północ województwa?
Oboje walczymy o to, żeby województwo się równomiernie rozwijało, bo to jest kolejna przyczyna do tego, żeby województwo zaorać. Jeżeli ta sytuacja, która w wyborach parlamentarnych miała miejsce, powtórzy się w sejmiku, że będziemy mieli problem, bo mamy dwóch parlamentarzystów z północy, a 10 z południa, No to ktoś powie, okej, sami marginalizujecie jedną ze stolic, to faktycznie trzeba Gorzów dać do zachodniopomorskiego i po temacie.
Mhm.
No, ta dyskusja, bardzo się cieszę, że wywołała tak ogromne emocje.
Tak, ona wywołała emocje, znaczy moje nie, tylko emocje wywołała różnych środowisk politycznych, konkretnie, bo i pani poseł Krystyna Sibińska, pan marszałek Marcin Jabłoński, pan radny Marek Surmacz, także ze wszystkich tych najistotniejszych stron politycznych w regionie są ciosy.
Tak jest. Bardzo się z tego cieszymy. Cieszymy się dlatego, że to znaczy, że tym ludziom na województwu zależy. I mam nadzieję, że podejdą do tego poważnie i włączą się, jeżeli nawet nie bezpośrednio, to wyciągną z tego, co my przygotujemy, wnioski i będą je po cichu. My nie potrzebujemy poklasku dla tego ani splendoru.
Mhm.
Będą mieli je w sercu i będą je realizowali.
Mhm. A jeżeli chodzi o to spotkanie, to, bo to jest ciekawe, pan marszałek Jędrzejczak ostatnio mówił, że ja tam nie pojadę na to spotkanie 7, ale rozumiem, że zaproszenie dostał.
Będą walczyć o województwo. Okej. Oczywiście, że tak. Ale jakby dziwi nas ten strach, bo i to, że no właśnie zapowiadają politycy różnych partii, że oni nie przyjadą.
No, jest próba zaingerowania w ten stan, który się tam w sejmiku toczy spokojnie, kolejną kadencję.
Ale no dobrze, ale okej, tylko że samorząd województwa jest samorządem, nie jest sejmikiem politycznym. Oczywiście, że partie polityczne mają swoich przedstawicieli, to dlaczego samorządowcy nie mogą mieć swojego udziału czy swojego zdania? Natomiast absolutnie nie jest powiedziane, że my wystawimy listy do sejmiku. Jeżeli partie polityczne, kandydaci do sejmiku wezmą pod uwagę nasz głos, to po co mamy wystawiać kandydatów i robić im konkurencję?
No czyli jeżeli to robicie, panie prezydencie, to znaczy, że z dotychczasowej współpracy i dotychczasowej siły przebicia nie jesteście zadowoleni.
No, ważne, żeby... Mhm. No nie. Ja walczę o północ regionu i ja nie jestem zadowolony. Dzisiaj pan marszałek Jabłoński wychodzi z nową inicjatywą i jest ogromna nadzieja właśnie na dobrą współpracę, bo pojawiły się już informacje, że i w rozmowach, że pan marszałek w przyszłorocznym budżecie chce ująć 1 000 000 złotych dla Filharmonii Gorzowskiej. To będzie wydarzenie niebywałe, bo jeżeli faktycznie w końcu po tylu latach walki o to, żeby województwo zainteresowało się, że ma w województwie dwie filharmonie i znajdzie się takie dodatkowe wsparcie, no to to jest ewidentne odmrożenie spojrzenia na północ.
Mhm.
I na takich gestach nam zależy.
Na tym to polega. Mhm.
Mhm.
Bo pan ewentualnie może kandydować.
Nie.
Nie może pan kandydować już?
Nie, mogę do Rady Miasta tylko.
Do Rady Miasta. Nie, bo pamiętam, że były takie zwyczaje, że na przykład, nie wiem, chociażby Ryszard Grobelny w Poznaniu startował jednocześnie na funkcję prezydenta miasta Poznania i w tym samym czasie był też kandydatem w tych samych wyborach do sejmiku.
I na prezydenta oczywiście, że tak. I będę. Mhm. Teraz nie można. Teraz można tylko do danej rady.
Teraz nie można, właśnie tak myślałem.
Dlatego naprawdę nam zależy na tym, żeby... Ja mówię w swoim imieniu. Nasze porozumienie między prezydentem Gorzowa, Zielonej Góry i Nowej Soli to jest bardzo trudne porozumienie, bo każdy z nas walczy o swoje miasto, będzie tą kołdrę przyciągał.
No przede wszystkim jak płachta na byka na polityków w Zielonej Górze działa Janusz Kubicki. Mam na myśli tutaj zarząd województwa, sejmik i tak dalej.
No okej, no, ale my też z panem prezydentem Kubickim, no powiedzmy, że każdy z nas walczy o przeciągnięcie kołdry do siebie. Tylko większy problem będzie taki, jak tej kołdry nie będzie.
Panie prezydencie, jeszcze na koniec tej rozmowy ciekawej bardzo, nie ukrywam, bo to zapowiada bardzo ciekawe wydarzenie 7 w Paradyżu.
Mhm.
Otwarcie hali w najbliższym czasie, bo to nie jest jedno tylko zdarzenie, ale tam się nawet strona zablokowała, bo tak wszyscy się po te bilety zgłaszali.
Tak jest.
Ale słyszałem, że pan marszałek Jędrzejczak też jest zaproszony.
Oczywiście, że tak.
I będzie.
I będzie. Bardzo się cieszę. Mamy dwa, trzy.
Że to nie jest największa atrakcja obecność marszałka Jędrzejczaka na tym otwarciu.
Powiem tak, robimy takie otwarcie techniczne właśnie dla wszystkich ludzi, którzy włączyli się w wybudowanie, dla wszystkich, którzy mieli swój udział, takie otwarcie techniczne, techniczno-polityczne, samorządowe i ono będzie w poniedziałek i wtedy spotykamy się, pokazujemy.
Czyli przemowy będą. Będzie można przyjść po...
Tak, i będzie przecięcie wstęgi na pewno, chociaż my tego nie robiliśmy, ale to jest tak piękna inwestycja, tak wiele osób było w nią zaangażowanych, że na pewno będzie symboliczne przecięcie wstęgi i zaproszę do niej wszystkich, którzy się przyłączyli, którzy mieli swój udział, którzy to choćby kibicowali, bo hala jest niebywała, naprawdę.
Mhm. A czy pan planuje jakiś rzut do kosza? Bo pan, no jak był otwarcie basenu, to ówczesny prezydent wjechał tam w smokingu.
Nie, panie redaktorze, okej, nie będę, nie, raczej rzutów do kosza nie, ale myślę, że pani minister Rafalskiej taką możliwość damy, że w końcu koszykarka, więc myślę, że jak najbardziej.
No to... A jak nie trafi?
Każdy spokojnie <laughs> zrobimy tak. <laughs> Nie, ja wierzę, pani minister Rafalska na pewno sobie z tym poradzi, ale każdy będzie mógł zobaczyć na własne oczy, jak ta hala wygląda, funkcjonuje i dla jakich dyscyplin będzie przygotowana. No a 9, 10 to otwarcie już dla mieszkańców i bardzo się z tego cieszę, z tej ogromnej frekwencji, z tego, że właściwie bilety to poszły w jeden dzień.
Tak, no może dlatego, że były też darmowe, ale...
No tak, ale Myślę.
Ale tak będzie, że wiele osób przyjdzie z ciekawości chociażby zobaczyć, bo też słyszymy o tym, to o tym prezes Kielec na antenie Radia Zachód niedawno mówił kilkanaście minut temu, że na 16 zdaje się grudnia jest zaplanowany mecz.
Mhm. Tak, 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 tak.
Już koszykarki mają z Polkowicami zagrać w ogóle, także to będzie bardzo ciekawe wydarzenie. Jak pan patrzy na halę, bo no umówmy się, panie prezydencie, ta hala to, no, to nie było pana jakieś najskrytsze marzenie, żeby w Gorzowie powstała hala.
Mhm.
Wiadomo, ile się z tym wiązało problemów natury pozyskiwania pieniędzy, pozwoleń, negocjacji, renegocjowań i tak dalej, i tak dalej, ale jak pan dzisiaj patrzy, to myśli pan sobie, że było warto?
Mhm. Oczywiście, że tak. Było warto i na pewno po tym, jak dużo pracy zostało wykonane i przy planowaniu tej hali i w wykonaniu, myślę, że ona będzie cieszyła przez dziesiątki lat. Będzie takim motorem napędowym również miasta, bo tutaj myślę, że na wydarzenia sportowe, ale nie tylko wydarzenia kulturalne, ludzie będą przyjeżdżać z całego regionu. Obiekt naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Myślę, że sami Państwo zobaczycie, ocenicie.
Tak. Zobaczymy i dziękuję za tę rozmowę. Jacek Wójcicki, prezydent Gorzowa, był gościem Radia Gorzów.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.